Hop, hop, hop.
Witamy Was.
Cześć, cześć. No właśnie jesteśmy na trasie Brejdaka.
Tak.
Jest cudownie, pomimo że zimno.
Kiedy ruszają zapisy?
Zapisy ruszają szóstego stycznia w południe. Zapiszcie sobie tę datę, szóstego stycznia w południe, z tym, że warto wcześniej zarejestrować się, będziemy Wam przypominać o tym na Facebooku.
Jak wygląda opłata?
Opłata, podobnie jak na Wanoga Gravel, będzie podzielona na dwie części. Opłata rejestracyjna, którą zapłacicie najpierw, a później odroczona opłata startowa, którą zapłacicie później. Śledźcie nas na Facebooku, a my ruszamy dalej, bo za dwie trzy godziny będzie ciemno, a my i tak nie dojedziemy na miejsce pewnie.
Przecież mamy super latarki.
<laughs> No mamy, dlatego będziemy jechać.
Dobra.
Trzymajcie się.
Na razie. Patrzcie, co się stało z rowerem. Ja bym na pewno nie pojechał na Brejdaka.
Czekajcie. <laughs> Czekaj, przyświecimy wam. W ogóle rower nie jedzie.
Czekaj, nie ma się palić. Dobra.
No nie.
Pokaż to.